Partnerem odcinka jest R R Moto, czyli największy sklep motocyklowy posiadający w swojej ofercie odzież i akcesoria dla motocyklisty, największy wybór w jednym miejscu, fachowa obsługa i pomoc. Polecam serdecznie.
O tak.
I mandacik.
<laughs> A ile tu można jechać?
Zdecydowanie mniej niż my.
<laughs> No cóż.
Wjeżdżam na prawo, co?
Dawaj, dawaj, no. Teraz widzisz mnie w lusterku, czy nie?
Tak, ale na końcówce.
Aha.
<laughs> Jakbyś był minimalnie bliżej, to już bym cię nie widziała.
<laughs> Teraz mnie nie...
O, i, no, no już cię nie widzę.
Teraz już nie. No lepiej tak jechać. We dwójkę. Ścigamy się z Astrą.
Wyspałeś się?
Ja? Czy się wyspałem? Co?
Ty się wyspałeś, no?
E, no, powiem ci, że nawet się wyspałem. Spałem sześć godzin chyba. sześć z hakiem, sześć i pół.
A ja zasnęłam chyba po drugiej, trzecia.
I sie siedziałem właśnie do nocy jeszcze trochę i montowałem filmy na właśnie ten kanał drugi nasz.
Ja zasnęłam jakoś właśnie o trzeciej, a wstałam o ósmej.
O nie. Mi nawigacja w ogóle w domu pokazywała jedenasta dwadzieścia dwa u ciebie. Mówię, o kurwa, spóźnię się. No a zajechałem to która była? Równo chyba.
Tak, no. Tata powiedział, że, że jesteś punktualny jak każdy Krzysiek.
<laughs> No ja wiem, wiem, wiem.
<laughs> Bo mój tata też Krzysiek i, i też jest punktualny zawsze.
No, no, no a jak? Krzyśki są punktualne, to prawda. Siema. Zaś te światła pierdolone.
O patrz, też tam jedzie. Kurde, no to gdzie oni jadą?
No i czemu? No, no, no dobrze, na lewy. Tak jest. Bardzo dobrze.
O.
I, i ogień. <laughs>
<laughs>
O, pan na pasach?
O! Dzięki, żeś mi powiedział, bo go nawet nie widziałam.
<laughs> Dał mi okejkę. <laughs>
<laughs> Dał ci lajka.
No, dał mi lajka, więc wy też zostawcie lajka pod tym filmem. <laughs>
<laughs> Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.
No, posłuchajcie się Moniki. Jeżeli to zrobicie, to napiszcie w komentarzu gotowe.
<laughs> Pozdrawiam serdecznie wszystkich.
<laughs>
O Jezu, czemu on jedzie pod ten chodnikiem? <laughs>
Jakim chodnikiem? Tu chodnika nie ma, po krawężniku.
No, ten, po krawężniku, no. Widziałeś to?
No, tak przez chwilę jechał, no. Jezus Maria, zaś te autobusy.
<laughs>
Nie, no po prostu dramat, nie? A tu po...
No po prostu, no nie.
A po... <laughs>
<laughs>
A tu po Śląsku ogólnie poruszać się samochodem w takich godzinach, takich jak ta, to daj spokój. Porażka jakaś totalna.
Będzie jakiś skręt czy coś za niedługo?
E, nie, mamy na razie sześć kilometrów prosto.
Czy cały czas prosto?
E, do, i do ronda jakiegoś za sześć kilometrów.
Aha, okej. Dobrze.
Także luzik. Interkom naładowany?
Tak.
Ale mam powerbanka jak coś.
No ale ładowałam przez ten wieczorem.
A, no to spoko. Jasny chuj, co tu znowu?
<laughs> <laughs>
Jezu, budowlańcy, au! <laughs>
Budowa wjeżdża. Budowa. Głowa w betoniarce.
Jak to jeszcze tam było? Dycha na godzinę, au! <laughs>
<laughs> O, jedziemy.
Nie no, teraz to już dycha nie, bo to już to, ta piosenka już stara jest. Ale wtedy tak było.
<laughs> Ale on się zapatrzył. O, czerwony, czerwony.
Dobry. Ale fajna torba.
Torba z mini.
No.
<laughs> Myszka Miki. Spalanie dwieście.
Nie no, coś ty. Dobra, ty masz bardzo malutkie spalanie. No znaczy ja mam małe, a ty masz jeszcze mniejsze.
No mi teraz pokazało jedenaście.
A no to chwilowe to na pewno, nie? To na pewno. Uważaj. O.
O, widziałam, widziałam go.
<laughs>
O Boże.
Pokazałem mu palcem tak.
<laughs>
Tak. Ti, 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 ti. A jedzie chyba za nami, o kurwa.
Nie, to chyba nie on.
Nie?
Bo on chciał w lewo skręcić.
Aha.
Tak mi się wydaje. O, kolejny.
No kurde bele, no. Musisz ruszyć tak na maksa, do czerwonego pola. No, nie no, ty pewnie dbasz i oszczędzasz motorek, nie?
Tak.
No to dobrze. No normalnie od ciebie sprzęt kupić to jak nówkę.
<laughs> Nie, no szkoda mi, nie, no trze-, trzeba dbać. To jest takie oczko w głowie.
No.
<laughs> Pytam, ja nie pytam.
<laughs>
Kurde, te drzewa się odbijają od drogi i niekiedy nie widzę tych dziur.
No, nie widać, ale fajnie tu teraz chłodno jest.
No.
O.
<laughs>
Zabrze.
Ale to spotykamy się w końcu z kimś w tej Nysie, nie?
Nie, nie, jedziemy na, jedziemy na Głuchołazy, wiesz?
Nie. Aha.
To jest przy czeskiej granicy, tam jest Orlen, ja sobie tam zatankuję, ty też w sumie możesz, mamy tam sto kilometrów.
Nie no, bo mówiłeś, że ma, ma ktoś dołączyć, ale to już w ogóle ktoś, wszyscy się wysypali.
E, no. No tak, dołączą tam na tych Głuchołazach, żebyśmy po prostu nie musieli do tej Nysy wjeżdżać, nie?
A, dobra. Aha, rozumiem.
No, bo e, Głuchołazy to jest kilometr czy dwa od Czechów. Czech. <laughs> No, a tam potem mamy chyba piętnaście kilometrów. Tam jest bardzo ładnie, bo widoki są przepiękne, także będziesz zadowolona.
Dobrze. Tylko ja się o te, ja się o te zakręty boję.
Nie wiem. Nie, nie bój się. Nikt ci nie każe przecież zapierdalać.
Ja wiem. Ale mi się całkowicie inaczej jeździ na tych nowych oponach i no nie wiem, no muszę po prostu, wiesz, no spokojnie je wybadać.
No.
Muszę zetrzeć anioła.
Aha, anioła, no.
Zetrzeć aniołka, no.
Tak, tak, tak.
A potem diabeł.
<laughs> Potem slidery założysz.
<laughs> Kurde, duży ruch.
No, jest spory.
Wszyscy gdzieś je-, jadą.
Jest spory, no.
No, ale też jest ładna pogoda, no to...
No pięknie jest.
No, w końcu.
Jak się jedzie, to nie jest ani za ciepło, ani za zimno, tylko jak się stoi, to jest ciepło. I to mnie denerwuje. Twój tata też się mógł do nas dołączyć.
No ale dziś właśnie rodzice na ten z-, zlot pojechali.
Jaki zlot?
Do Bielsk-, Bielsko-Białej. No, maluszków, bo jest tam jakiś o-, ogólnopolski zlot i tam same maluszki, więc nie wiem, czy tam też będą liczyć, jakiś rekord robić, czy nie.
A, aha. <clears throat> Fajnie, fajnie. Kurde, teraz takiego malucha mieć to normalnie...
O.
Kiedyś to się za flachę kupowało, a teraz to takie drogie.
W ogóle słyszysz mnie lepiej, czy tak samo?
Wiesz co, no dobrze cię słyszę ogólnie. Ostatnio cię też dobrze słyszałem.
Bo teraz, jak robiłam ten interkom, y, to tam miałam ten mikrofon centralnie, tak jakby, wiesz, z przodu, nie?
No. No.
A teraz mam go tak bardziej z boku.
On może być z boku, on bardzo dobrze ściąga. Nie, słyszę cię, słyszę cię naprawdę bardzo dobrze.
Więc dlatego się z-, zastanawiam, czy jest jakaś różnica, nie?
Nie, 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 nie. Na pewno nie jest gorzej, jeżeli o to chodzi. Przynajmniej ja nie odczułem czegoś takiego, także luzik.
Dobrze. osiemnaście stopni pokazuje.
Co?
Tam mm, osiemnaście stopni pokazuje.
Tam?
O, już, już nie, no.
<laughs> Straciło się, prosto jedziemy na rondzie.
Prosto, tak?
Tak, tak, tak.
Czekaj, dobra. <laughs> Zamuliłam. O.
Siema.
Z Austriak.
No. Ty też na tym liczniku sobie możesz sprawdzać, ile paliwa wyjeździłaś od tankowania. Jak ja ci teraz licznik wyzerowałem, <clears throat> to masz tam taką pozycję, jak sobie przełączysz.
No.
E, u ciebie chyba to jest tak samo. No, jest L i masz napisane, ile od wyzerowania licznika spalił ci litrów paliwa.
Aha, no to muszę zobaczyć.
Mi palił siedem. Spalił siedem, no, czyli mam jeszcze pół, pół zbiornika. Nawet minimalnie więcej może.
No to potem mi to zobaczysz, bo ja tam, ja tego nie rozumiem, bo tutaj jest chwilowe spalanie, potem normalne tak jakby spalanie i co? I spalanie od, od tankowania? Nie wiem, nie rozumiem.
E, od, wyzero, od wyzerowania licznika.
Aha, rozumiem.
No, ale jak będziemy na postoi, to ci to bardziej wytłumaczę.
No dobrze. No i jest, jest jeszcze ten trip A i B.
No, no to trip, po prostu możesz sobie, wiesz, no, zerować to, nie?
No. A tobie pisze, yy, no, co ja chciałam powiedzieć, czy tobie pisze, ile masz stopni?
Stopni e, czego? Na zewnątrz? <laughs>
Nie, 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 tego, no.
Temperatura wody.
Tak.
Nie, e, nie, nie mam jako tako napisanej, ale mam takie kółeczko Tu, tutaj, nie wiem, czy to widzisz?
No.
E, no i, i mam po prostu pokazane, nie?
No widzę, widzę.
Że jak będzie za, za dużo, to na czerwone pole będzie wchodzić.
A, no bo ja właśnie tego nie mam i ja się zawsze zastanawiam, skąd ja mam wiedzieć, czy mi się zagrzeje ten motocykl, czy nie.
No pewnie, pewnie będziesz miała, pewnie masz kontrolkę do tego. Kontrolka chyba musi być. Jak się będzie gotować czy coś, to ci się oświeci.
Wiemy co, wieś.
No i bardzo dobrze, przynajmniej jest ten mały, mały ruch i możesz trochę się rozpędzić.
No, tak. Ja też lubię.
A to wygląda jak jakieś, nie wiem, Auschwitz.
<laughs> Mięso wędliny.
O Jezu. <laughs>
<laughs>
Nie wkurza ci, jak ci to tak lata z tyłu?
Co?
No ten warkocz?
Nie, nie czuję go w ogóle, tylko mi znowu wy, wyszła ta kominiarka, widzisz?
Aha, no ja ci teraz nie pomogę niestety. A nie czujesz go w ogóle, myślałem, że ci to przeszkadza.
Nie. Nie, w ogóle go nie czuję.
No, witamy ponownie. Ty! <laughs> Uważaj!
Ja widzę.
Krzychowi bateria padła, nie?
Tak. Witamy po przerwie.
Kurde, ale ci powiem normalnie sexy, nie?
<laughs> Flexi, flexi.
<laughs>
Czekaj, bo auto jedzie.
Chuj z autem. <laughs>
Uważaj, <laughs> żeby cię nie przejechało.
No, blondynka.
E.
<laughs>
<laughs> Wypraszam sobie.
Żartowałem, a ty masz motocykl, ty co innego.
<laughs> Znowu mi się to sterowanie głosowe włączyło.
Halo?
Nie wiem, o co chodzi z tym.
Jak, jak ci przychodzą jakieś głosówki,
Ale mi nic nie w ten. To jakby mi y, interkom chciał szczytać, czy coś mu chce powiedzieć. <laughs> I nie wiem.
wyłącz Bluetooth po prostu w telefonie i się roz, rozłącz się z interkomem po prostu.
Aha, no dobra. No dobrze.
Ja tak zrobiłem, bo mnie to denerwowało. Bo też miałem jakieś takie co chwilę, jakieś takie sygnały. Wystarczy, wystarczy, że ci powiadomienie przyjdzie na telefon i ten interkom zaraz zacina.
No ale... Nie, no tak to nie zacinaj. Jedziemy.
Dobra.
Jedziemy.
Hop, siup, hop, siup.
<laughs> La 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 la. <laughs> Ja miałam spalanie przed chwilą dziewięć dziewięć kropka dziewięć.
<laughs> Tak dużo! A tyś tam mu dała, co?
Znowu mi się dostało, ty to jest jakieś nawiedzone.
<laughs> Co ci się stało?
No to sterowanie głosowe, ja tego nie rozumiem.
<laughs>
<laughs> To jest jakieś naprawdę nawiedzone.
Ale nie może, nie ustawiłaś czegoś, jakichś ustawień?
Nie, nic nie, nic nie zmieniałam.
Na telefonie albo coś?
Nie, nie.
Dobra, powiedz mi, ile ja mogę jechać?
O, ile chcę?
<laughs> Jak ile chcę?
No nie wiem, no, można szybciej, ale bezpiecznie.
Stówka, sto dwadzieścia. O, patrz, teraz ci wyjedzie, nie?
No tak sto dziesięć jest.
Dobra.
Bo prawo jazdy chcę zatrzymać.
Ale jak cię złapią poza zabudowanym, to i dwieście można lecieć, ci nie zabiorą. A ta C B R ka leci dwie paki też.
O, ja jestem też leciutka, więc...
No, bo koleżanka ma identyczną.
No.
Taka Natalka. E, no i mówiła, że jechała dwieście cztery chyba najwięcej. Także to też za dupca.
Ale wiaterek.
No. Bycina! Tu Darek mieszka z Natalką.
Tak?
No!
Serio?
No, pozdrawiamy Darka i Natalkę. Tylko że oni tu trzeba gdzieś zjechać. Oni nie mieszkają przy tej głównej drodze.
A, o kurde.
Gdzieś tu się zjeżdżało, tylko nie pamiętam gdzie. No, bo myśmy minęli Pyskowice, to tak by pasowało, no.
Myślałam, że bardziej gdzieś tak Gliwice.
A jest troszeczkę chłodnawo, nie?
No.
Dlatego właśnie nie wiem, czy to jest dobry pomysł rozbierać te termo.
No jak ci jest tak w sam raz, no to...
No jak się, jak się jedzie, to jest super, nie? Gorzej jak się stanie.
Ale może też później będzie cieplej. W sumie jest dwunasta, no to może tak jeszcze, może jeszcze się coś ociepli.
No może się coś rozkręci, no zobaczymy. Siema, ale ładne drzewka, ja lubię jak jest zielono.
No.
A nie zima taka ponura, wszystko takie do dupy.
No, całkiem inny klimat.
No, a ty mówiłaś w domu w ogóle, gdzie ty się wybierasz?
Tak, tak, no mówię.
I co, i co, i co ci powiedzieli?
No, rodzice troszkę się stresują.
Aha, stresują się.
No.
Masz dowód osobisty?
Tak.
Zajebiście. Ubezpieczenie?
<laughs> Przestań.
<laughs> Autokasko.
Toszek.
Toszek, co to, co, coś mi ten...
Coś było w Toszku, nie?
Co?
Coś było w Toszku.
Zamek. Nie czasem?
Tomek?
No tak mi się wydaje.
No możliwe. A na psychiatryk? <laughs>
Nie, psychiatryk to w Lublińcu jest. <laughs>
Ej, bocian!
O, o!
<laughs> Nawet dwa.
No. Co one tam robią, kurde?
Ale się mówi, że wy, wywiozę do Toszka, coś takiego, nie?
Że co?
<laughs>
<laughs> Toszka, co?
No tak się mówi, nie? Że wywiozą cię do Toszka.
Serio?
Jest jakieś takie, jest takie powiedzenie jakieś, ale właśnie
Ja, ja nie słyszałem, ja nie słyszałem czegoś takiego.
ja, jak staniemy, ja muszę to <laughs> sprawdzić.
<laughs> Cię wywiozą do Toszka. To ja to też muszę sprawdzić, bo teraz to mi nie będzie spokoju domu.
No tak. <laughs> No tak, dlatego coś jest w tym Toszku.
Może jest faktycznie psychiatryk tam, nie wiem.
O nie, jakaś mucha mi się rozbiła.
<laughs> Ale spokojnie, mam ten, mam w plecaku do mycia kasku, motorka, wyczyścimy potem. Ja dzisiaj będę główny czyszczący wszystko.
No, nie jedziemy autostradą, my ją tak jakby omijamy trochę.
Chyba nie.
Kędzierzyn-Koźle, no, jedziemy tą drogą czterdzieści. Nie wjeżdżamy na autostradę, także gitarka.
Dobrze.
Ta droga...
Fajne okolice, nie?
No właśnie chciałem powiedzieć, że ta droga na Kędzierzyn to są bardzo ładne widoczki, ale później będą jeszcze lepsze, to zobaczysz. Jedziesz na szóstym biegu teraz?
Tak. A co?
No nie, tak pytam, czy to jest... Zastanawiam się, czy to jest dobra, dobre obroty do tej prędkości na szóstym.
Ale niekiedy jak słyszę, że tak muli, no to zmniejszam, nie?
No, ale nie, wydaje mi się, że jest dobrze, no.
Ale nie, no teraz jest git, no.
O, Elka jest do wyprzedzenia.
Jedzie tam z naprzeciwka.
No wiem, wiem, wiem.
On też chyba będzie wyprzedzał. Czy nie?
O matko boska.
Czemu on nie wyprzedził? Aha, bo tam też coś się...
Bo ma pewnie jeden, dwa pod maską. <laughs> Wiesz, my to momencik, nie? A on zanim się zbierze tym autem, jeszcze teraz ciągłą ma.
O, jest taka górka, że nie widać, czy coś jedzie.
Volkswagen Up Elka. Nigdy nie widziałem takiej Elki.
Ja, mi się gdzieś rzuciła w oczy, a w Częstochowie chyba jeżdżą Suzuki, nie?
Suzuki Swift, tak. Ja na tym zdawałem.
Ja na Yarisce.
E, te Swifty to porażka była. Daj spokój, masakra. No, tu jest ładnie. Dużo, dużo pól takich, nie?
No. No.
I są takie e, nierówne, tak bardzo ładnie to wygląda. One są takie opływowe.
Tak.
O Jezus Maria, ludzie.
No prosto, nie?
Prosto, prosto, no.
Oni skręcają? A.
Tu, tu jakiś parking jest.
Aha, to oni też jadą razem.
O, mamy pustą drogę. Dawaj, jedziesz. O, ładnie zadupca, ładnie. <laughs> Dobrze. <laughs> Patrz, jak tu ładnie.
No. Ale wieje.
Wieje, no.
Gdzie ty jesteś? Aha, dobra.
<laughs> Tu jestem.
Nie, no bo ja cię w ogóle teraz nie widziałam.
No wiem, wiem, wiem.
Prosto cały czas.
Prosto tak, dokładnie. Ale tu, a ogólnie ta droga to jest nowa cała zrobiona, wiesz? Bo ostatnio jak jechaliśmy tutaj, to, to Darek mi mówił właśnie.
Głuchołazy osiemdziesiąt kilometrów.
No mi, poka- mi siedemdziesiąt siedem pokazuje. Tempomat by się przydał, cholera, no.
To by się przydało.
Tempomat!
Aha. No.
A tutaj mamy jakąś awarię.
O, coś się zepsuło.
Citroen. Jak to było w tej reklamie? Citroena?
<laughs> Nie wiem.
Creative Technology, o! <laughs>
<laughs>
O, i tu masz Jesenik dziewięćdziesiąt pięć.
O Jezus, co ty wyprawiasz?
Ziu.
A już jechałeś z kimś ten, na tym motocyklu?
No właśnie nie, nigdy, nie.
Nie? No to musisz mnie przewieźć jeszcze.
Mogę cię przewieźć, nie ma problemu.
Bo jestem w ogóle ciekawa, czy jest, yy, chyba jest szersze to siedzenie niż w tamtej, co było. Tak mi się wydaje.
Tu, tu, tutaj?
No.
Czy ja wiem? No może trochę jest szersze, no.
No mi się wydaje, że troszkę tak.
Ohoho. Ja się nie mogę powstrzymać za każdym razem.
No masz fajny wydeszek, fajny dźwięk.
No, twój tata podszedł i mówi, fajny masz wydech. No, coś mu tam odpowiedziało, on mówi, no, no, ja widziałem na filmiku.
<laughs> No, tata ogląda.
<laughs> Co ty gadasz?
No. O nie, rozbiło się centralnie na środku.
<laughs> Ale ja też tak mam, ja mam... Ja mam też centralnie na środku porozbijane.
Słyszałam to normalnie. Czy teraz mnie widzisz w lusterku, czy nie?
No minimalnie cię widzę. O, teraz, teraz bardziej. Podjedź, podjeżdżaj tak troszeczkę i ci powiem, kiedy cię nie będę widział. Widzę, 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 widzę. Widzę, widzę i już nie widzę. Nawet jak głowę obrócę, to... O, dobra, teraz. <laughs> No, to jest bardzo takie niebezpieczne, nie?
No tak. Ja na przykład jak zjeżdżam też na inny pas, to niekiedy się nawet odwracam, nie? Czy auto nie jedzie, bo też może być w tym martwym polu.
Ale samochody też jest trochę inaczej, bo samochody są większe.
Tak, ale niekiedy też ich nie widać.
No, eee, tu czterdzieści jest, nie?
<laughs>
<laughs>
Jadę tyle. Bezpieczne pięćdziesiąt. Znaczy bezpieczne dziesięć ten.
No.
<laughs> Ja też się pobawię.
Nie boli cię, nie bolą cię uszy, jak tak przekazuję przed tobą?
Nie.
No, to dobrze.
Ale tam był fikuśny dach.
No nie, nie widziałem, nie patrzyłem akurat.
Je.
Na kamerze sobie zobaczę. Fikuśny? Co to znaczy fikuśny?
<laughs> No taki, no taki inny, taki yy, skosy, takie zakręcone tam jakieś były. No taki inny, no nie widziałam takiego.
Aha, podobało ci się?
Znaczy ja wolę inne, inne klimaty.
A, inne klimaty.
Ale ciekawe to, ciekawie to wyglądało.
No, no, no. Zapięte?
Tak, zapięte. Czekaj, dam ci to tylko na dół. O. Tak jest kitek.
Dobra.
Tędy, nie?
Tak, no. No, elegancko, szybki wyczyszczony.
No, czyściutko.
Nie widzę już much.
O, spokojnie, czterdzieści siedem kilometrów mamy, to zanim tam dojedziemy, to znowu będziesz miała.
<laughs>
<laughs> Ale dobrze coś takiego mieć ze sobą, nie?
No, tak.
Gdzie tu się wyjeżdża? Tutaj?
No chyba tak jak wjechaliśmy.
Chyba tak. Na kolano.
O, ale smród. Ale te drzewa fajnie wyglądają, nie?
No fajnie, fajnie. <laughs> Siemanko. Super. W ogóle tutaj to bardzo ładna okolica, wszędzie takie ładne widoczki, nie? To co u nas syf, kiła i mogiła, kurde.
<laughs> No.
A tu jakieś wesele, bo tu widzę już w koszulach stoją. I pani taka różowa landrynka stoi, widzisz ją?
Tak, widzę, widzę. <laughs>
<laughs> Ojej. No już tam góry widać z lewej, widzisz? A już się straciło teraz, no.
No, widziałam.
A, ale powoli już będzie widać.
Widziałam. To w sumie chyba końcówka, nie?
No trzydzieści siedem kilometrów. Co my możemy potem zjeść, Monika?
Nie wiem w ogóle w jakich, y, w jakich tych y, rejonach będziemy, nie? Czy to będzie bardziej miasto, czy, to, czy nie?
Chło, my będziemy na totalnym wypiciejowie. Ja nie wiem, czy tam, tam w ogóle coś będzie się dało, no.
Tak? A to trzeba coś poszukać.
No i dodatkowa sprawa jest taka, że nie mamy koron czeskich.
W Polsce zjemy.
<laughs> Na Orlenie hot doga.
<laughs>
No, bo ja też bym już coś zjadł, więc coś by trzeba podziałać. Nie, ale te robale to jest prawdziwa zmora, nie?
No.
Ja kiedyś widziałem, jak taki koleś jechał na motocyklu, miał tu kamerkę, nie?
No.
I skierowana była na niego i ptak wleciał centralnie w kask i rozjechał mu szybkę całą.
Tak. <laughs> No, też to widziałam.
Dobra, na rondzie teraz w lewo.
Tak zrobimy.
No i super.
Ale tam już jak jechaliśmy szybciej, to mi się aż zimno zrobiło w pewnym momencie.
No, ale ja mam wrażenie, że czym bliżej jesteśmy tego, tym zimniej jest.
No.
A co dopiero jak tam na górę się wiedzie.
O matko, nawet mi nie mów.
No tam patrzyłem na pogodę, to czternaście piętnaście stopni.
Co ty gadasz?
No. <laughs>
Teraz ty to mówisz?
No ale tu jest niewiele więcej teraz. To jest chyba siedemnaście czy osiemnaście.
To ty chyba jesteś szalony.
<laughs>
<laughs> Ja jestem taki zmarzluch, a ty chcesz mnie gdzieś wywieźć, gdzie jest tyle stopni.
Mam bluzę, to ci dam w plecaku. Tylko że będzie za duża. Nie boli cię prawa dłoń?
Boli.
No. Bo lewą sobie można upuścić, nie?
No.
I właśnie dlatego mówiłem, że przydałby się ten pomad.
Nad, nadgarstek mnie boli.
I tutaj na rondzie pierwszy zjazd na Głuchołazy, tak. Bo teraz jesteśmy w tej nieszczęsnej, jak to się nazywało? Eee, nie pamiętam.
Teraz się tu znowu zaczną te pasy.
Jakie pasy?
No przejścia dla pieszych, nie? I trzeba będzie się zatrzymywać.
A.
E, ogólnie w te miejsce, gdzie jedziemy, e, to jest takie miejsce, które słynie z tego, że tam bardzo dużo motocyklistów jeździ i szaleje, nie? Tam przyjeżdża policja na motocyklach czeska i e, oni już nawet nic nie robią, tylko stoją, bo muszą tam stać i bo mają jakieś zgłoszenie czy coś.
No.
Prudnik, o, Prudnik, w Prudniku jesteśmy.